Brakuje Ci funduszy na wymarzony skład? Chciałbyś zagrać Pele, Zidanem czy Maradoną? W takim razie wbijaj na supercoinsy kropka p l. Coinsy kupisz za pomocą wielu metod płatności, a na Twoje konto trafią bezpiecznie dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem Pablo pięć procent taniej.
Dzisiaj trafiamy Messiego lub Ter Stegena, to jest potwierdzone info. Swojego Ter Stegena straciłem w S B C, który wam obiecałem za pięćset polubień, a wy te pięćset polubień wbiliście w ekspresowym czasie, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście, jeżeli wam się odcinek spodoba dzisiejszy, to również łapka w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem naturalnie. I tak, FIFA dwadzieścia Ultimate Team Road to Glory, odcinek pięćdziesiąty szósty, witam was bardzo serdecznie, ja oczywiście jestem Pablo. Dzisiaj otworzymy nagrody za Elite dwa plus obiecana paczka torba urodzinowa fut, torba urodzinowa fut, gdzie mamy do trafienia kartę zmiennokształtną, kartę Future Stars oraz oczywiście kartę naturalnie urodzinową. Także będzie się działo bardzo, bardzo dzisiaj, e, dużo. E, mój składzik aktualnie prezentuje się tak, tak jak wam mówiłem we wstępie, straciłem Ter Stegena, przepaliłem go, ponieważ nie miałem już innej możliwości, nie miałem coinsów na to, żeby, e, właśnie, e, dokończyć S B C, więc musiałem przepalić mojego bramkarza, którego miałem dosyć długo, ponieważ był to niewymienny Ter Stegen, e, który miałem już chyba rozegrane sześćset ponad spotkań, także troszkę szkoda, ale mam nadzieję, że dzisiaj trafimy albo Messiego, albo Ter Stegena, tak jak mówiłem, i będę mógł sobie wtedy, e, znowu Niemca postawić na bramkę. Zaczynam od nagród za Division Rivals, zdecydowanie za dużo mówię. E, przechodzimy do... Nie no, to jest niemożliwe. A jest, dobra, to jest ranga pierwsza, dobra, ranga pierwsza, już się bałem, że rangę trzecią znowu wbiłem. Ehm, dobrze, także wybieramy sobie paczkę Ultimate plus Mega paczkę, wymienną oczywiście, ponieważ ja chcę wymienne karty trafiać aktualnie, nie chcę już, mam już dość kart untradable. E, także pierwsza ranga w dywizji pierwszej, mm, wreszcie się udało, troszkę pograłem e, Rivalsów, także teraz przechodzimy do nagród za fut Champions. Niestety, niestety się nie udało wbić Elity jeden w ostatni weekend, aczkolwiek mam nadzieję, że w ten kolejny weekend z Bestem się już uda wbić najwyższą elitę. Jest Elita dwa, mimo wszystko paczuszki będą dzisiaj dosyć fajne, sto tysięcy na konto i troszkę się stresuję, chciałbym, żeby poleciał tutaj obojętnie jaki piłkarz F C Barcelony. Jedziemy z pierwszym player pickiem i zobaczymy, co fajnego, e, wypadnie i wpie- jest Marc-André Ter Stegen, tak jest, dobrze. Trafiłem go, przepaliłem dziewięćdziesiątkę, ale mamy dziewięćdziesiąt dwa Ter Stegena, no jest rewelacja, jest rewelacja, już jestem mega zadowolony, mm, z tych player picków, już nic więcej nie chcę, bo u-, umówmy się, Messi jest nieosiągalny, Messi jest nieosiągalny, ale zobaczmy, jeszcze dwa player picki, jest Ter Stegen, ja już jestem, e, przezadowolony i teraz drugi, e, player pick. Trzymamy kciuki, jest Christian Benteke, jest Raul. E, wybierzmy sobie, a wybierzmy sobie Benteke z sentymentu, z FIFA czternaście, niesamowity napastnik. Mm, no i mamy ostatniego player picka i co? Jesteście gotowi na Leo Messiego? Ja jestem gotowy, także już możemy otwierać.
Aj, nie ma Messiego, no szkoda, ale jest Jarnstein, jest Kruse, wybierzmy sobie, niech to będzie Kruse. No i powiem wam szczerze, że te player picki naprawdę są bombowe, bo trafiliśmy Marc-Andre Ter Stegena, no to jest idealna karta do mojego składu. Idealnie zastąpi tego, który miał dziewięćdziesiąt overalla i poszedł na przepałkę, także lecimy do paczek. Jest dobrze. Zobaczcie teraz, jak będzie to fajnie wyglądać, jak dodamy sobie Ter Stegena. Teraz mamy cały skład już specjalny, kolorowy, bez żadnej złotej karty, bez wyjątku. E, te karty czerwone tworzą taki fajny czworokąt tutaj, ładnie to wygląda. E, no, ten składzik naprawdę wygląda już bardzo porządnie i myślę, że tym składem e, będzie można walczyć o fajne e, rzeczy w fut Champions. Przechodzimy do paczek, mamy sześć paczek do otworzenia, całkiem konkretnych, paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy, paczka za sto tysięcy monet, e, paczka z piłkarzem e, tutaj urodzinowym lub oczywiście zmiennokształtem lub oczywiście e, przyszłą gwiazdą, paczka, no mnóstwo, nieważne, za dużo gadam, znowu za dużo gadam, nieważne. Otwieramy, pierwsza paczka, mega paczka za trzydzieści pięć tysięcy monet, taka jest jej wartość. E, w tej paczkach zazwyczaj nic nie trafiam, więc myślę, że dzisiaj będzie podobnie, jest podobnie. Ok, wysyłamy sobie to wszystko do klubu, to quicksellujemy i przechodzimy do kolejnej e, paczuszki. Teraz e, niech będzie paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, czemu nie, to jest paczka za S B C, wykonałem wczoraj, mm, także zobaczymy, co fajnego tutaj e, wypadnie, czy będą ekrany, są ekrany, to bardzo fajnie. I to jest, nie, to jest ikona, nie, nie, nie mówcie, to jest ikona. To jest ikona Barca, co się stało? Moja pierwsza wymienna ikona na koncie Road to Glory. FIFA dwadzieścia, co tu się stało? To jest Barnes w paczce za S B C osiemdziesiąt dziewięć overalla. Jestem zszokowany. Jestem zszokowany. Jestem zszokowany, ile monet zarobimy. Jakie tu są trafy? Ter Stegen. Wow. Wow, to jest chyba wersja Barnesa osiemdziesiąt dziewięć, to jest medium chyba? Tak mi się wydaje, że to jest medium, to jest prawie czterysta tysięcy monet zarobku. Co tu się stało? Co tu się stało? To jest mój najlepszy opening już chyba aktualnie, myślę. Jeżeli, jeżeli chodzi o wymienne karty. To jest moja najdroższa trafiona karta na Road to Glory, jeżeli chodzi o wymienne karty. Jestem w szoku, jestem w szoku, naprawdę, jestem w szoku. Ten opening już jest udany, już jest, już jest udany ten opening, a przed nami jeszcze paczka za sto tysięcy monet, paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy monet, paczka za elitę. Zobaczymy, otwieramy paczkę za sto ka, a tu nie będzie ekranów, cyk. Tutaj pewnie nie będzie ekranów, e, bo taki jest e, tutaj nasz los, ale nie, są ekrany, nie ma ek-, nie ma walkoutu, ale nie, ja nie wiem co mówić, naprawdę, nie wiem kompletnie co mówić aktualnie. Niesamowite, niesamowite. Felipe osiemdziesiąt cztery, no dobra, niech będzie Felipe, mnie już jest obojętne. No ale takie właśnie są paczki za S B C. Wyobraźcie sobie, że moja druga najdroższa karta w tym roku trafiona, jeżeli chodzi o wymienne karty, to jest Ben jeden, trafiony również z paczki za S B C. I to samo Barnes również z paczki za, z paczki za S B C. Z paczek za fut Champions, z paczek za Division Rivals nic nie leci. To jest naprawdę bardzo ciekawe. To sobie quicksellujemy, bo to nam niepotrzebne.
Przed nami jeszcze trzy paczuszki. No to co? No to Barnesa trzeba będzie przetestować, myślę, w dzisiejszym odcinku. Nie wiedziałem, że taki dobry traf nas odwiedzi, no ale jak już nas odwiedził Anglik, no to trzeba będzie go przetestować, zobaczymy, na co stać. Pierwszy raz będę miał, pierwszy raz będę miał mm, przyjemność grania właśnie Barnesem w tej Fifie. E, paczka Ultimate za sto dwadzieścia pięć tysięcy monet. I zobaczymy, co teraz e, wypadnie. Mamy ekrany i czy będzie walkout? Jest walkout. Jest walkout, może coś fajnego. To będzie Oblak, to chyba będzie Oblak, tak mi się wydaje. Tak, to jest Oblak, dziewięćdziesiąt jeden overalla. Kolejny fantastyczny traf. Kolejny fantastyczny traf, a w środku jeszcze może być coś fajnego. No dobra, pomijamy, zobaczymy, co dobrego tu jeszcze e, wypadło. Oprócz Oblaka nic nie ma, ale Oblak powinien być sporo warty. Moi drodzy, <laughs> Oblak jest warty dużo, bo były potrzebne wysokie oceny do mm, S B C właśnie. Wczoraj to S B C się zakończyło, oczywiście torba urodzinowa FUT, ale cały czas te karty trzymają fajną cenę. To jest bardzo również dobra paczka. Dwie paczki do końca, a ja już po prostu... Ja już jestem spełniony, a dwie najlepsze paczki przed nami. Otwieramy. Paczka Historia Team of the Week Premium. Zobaczymy, co teraz dobrego wypadnie. Lecimy. Ja jestem naprawdę tak rozkojarzony, że nie mogę chyba doprowadzić tego <laughs> odcinka do końca, na serio. Zobaczymy, czy będą walkouty. Nie ma walkoutu, szkoda, szkoda, nie ma walkoutu. Tutaj stracona szansa na coś fajnego chyba. E, to jest napastnik i to jest Christian Benteke. Okej, czyli tak samo jak w player picku jest Christian Benteke. Szkoda, szkoda, że nie było walkoutu, bo troszkę byłoby więcej emocji. No ta paczka nie należy do najlepszych, ale to też będzie trzydzieści tysięcy monet tradycyjnie e, z Quick Selli. Um, o, no tak, no, no nic tutaj nie ma, nic tutaj nie ma. Szkoda, szkoda, że tutaj nic nie wypadło. Choćby jakiś taki skromny walkout, no ale dobra, tak jak mówiłem, ja nie będę narzekał, bo jestem spełniony, jeżeli chodzi o ten opening. Przed nami ostatnia paczka, em, która jest dzięki wam, pięćset polubień wbiliście, więc takie paczki specjalne tutaj dla was będę e, szykował, jak będziecie aktywni. Torba urodzinowa FUT, to jest paczka z dedykacją dla wszystkich widzów. Otwieramy i zobaczymy, co fajnego wypadnie. Może coś fajnego, jak nic nie wypadnie, to trudno, ale stwórzmy sobie szansę na coś fajnego tutaj. I jest walkout, to jest Future Stars chyba, to jest Future Stars, to jest, o, Turcja. To jest Schalke i to, kto to jest? Kto to jest? Kabak, osiemdziesiąt osiem overalla, no dobra. Overall całkiem w porządku, także przyda się pod jakąś przepałkę. No nie jest to karta, którą będę grał, chociaż statystyki naprawdę ma bardzo fajne. Statystyki ma bardzo fajne. Pewnie gorzej z sylwetką, pewnie gorzej z sylwetką, jeżeli chodzi o e, Kabaka. Ehm, no, karta całkiem w porządku, stamina troszkę przeciętna, ale jest ok. Okej, dobra, przejdźmy do składu, zobaczmy, jak się to wszystko prezentuje, ponieważ prezentuje się to na pewno bardzo, e, bardzo imponująco. Dodajmy sobie naszego Ashleya Barnesa, bo chyba tak ma na imię właśnie em, Barnes. Y, o, tutaj, to jest, proszę bardzo, chyba jego karta, to jest jego Prime czy nie? Muszę to aż sprawdzić. Dobra, wpadka goni kolejną wpadkę, to nie jest Ashley Barnes, tylko John Barnes, bardzo mm, was za to przepraszam.
Jest tego karta middle i zaraz sobie go oczywiście przetestujemy. Damy Barnesa za Neymara, będzie sobie on grał na lewym skrzydle i przechodzimy do spotkania. Ok, mamy naszego rywala, skład naprawdę bardzo imponujący, Vieira, Kante w wersji czerwonej, Kenny Dalglish. Bardzo ciekawy jestem, jak sobie będzie radził Marc-André Ter Stegen w wersji właśnie dziewięćdziesiąt dwa. Czy będzie jakaś różnica względem dziewięćdziesiątki, aczkolwiek wątpię, bo ten naprawdę zwykły Ter Stegen bronił umie naprawdę praktycznie wszystko, naprawdę wszystko broniła ta karta, co oczywiście mogła. No ale zobaczymy, może jakieś różnice okażą się widoczne, także to wszystko zobaczymy w meczu. Prawdopodobnie po jednym, dwóch spotkaniach sprzedam sobie Barnesa, ponieważ raczej nie wiążę z nim przyszłości, aczkolwiek no dużo monet za niego można mieć, także to mnie bardzo, bardzo cieszy. Ale zobaczymy, może akurat tą kartę będzie tutaj stać na jakiś e, fajny debiut. Pierwszy rajd na skrzydle, zobaczymy, co dobrego tutaj wykombinuje John Barnes, nie Ashley, nie Ashley, tylko John. Ależ tu jest akcja fenomenalna, indywidualna, troszkę się chłopaki wywaliły. Aj, pierwsza akcja rywala i mamy jeden do zera. Kenny Dalglish, no bardzo tu ładnie mnie rywal rozklepał. Ter Stegen bez szans. Barnes, ależ pięknie tutaj lewym skrzydłem się e, przedziera przez obronę rywala. Zobaczymy, może tutaj coś fajnego z tego wyniknie. George Best, George Best, e, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé! jeden do jednego, ale szybka odpowiedź. E, Francuz fantastycznie strzela bramkę, jeden do jednego. No i też trzeba zauważyć, że tutaj akcję rozpoczął Barnes na skrzydle. Dobre podanie do Barnesa, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Barnes, czy to jest akcja bramkowa? Oby to była akcja bramkowa, niestety nie, tutaj zepsułem tą akcję, szkoda, źle podałem. No, fajna pomyłka Mendiego i to może się zakończyć bramką. Ale tu Ter Stegen, dobre wyjście. Ale to chyba i tak będzie to gol, nie. Okej, koniec pierwszej połowy spotkania, na razie przegrałem dwa do jednego, ale nie wiem, czy wam pokazałem wszystkie akcje e, Barnesa, ale naprawdę bardzo fajnie śmiga na skrzydle. Troszkę brakuje zwinności, ale jest bardzo szybki, fajnie, e, fajnie mm, walczy z obrońcami. Ter Stegen kilka mega kozackich interwencji mimo dwóch straconych bramek, także przechodzimy do drugiej połowy i miejmy nadzieję, że coś fajnego Barnes jeszcze nam pokaże. Dobra akcja, Barnes! Aj, za lekkie to było uderzenie, szkoda. Teraz no nie ma co ukrywać, słabo to wykończył, mógł troszkę lepiej tutaj strzelić, ale fajnie znaleźć się w sytuacji. George Best? Jak mało brakowało. Okej, koniec spotkania, przegrałem dwa do jednego. Myślę, że był naprawdę to spoko mecz w wykonaniu Barca, ale był rewelacyjny w wykonaniu Ter Stegena. Nie pokazywałem na pewno wszystkich sytuacji, w których Ter Stegen się naprawdę popisał, ale, ale był to naprawdę bardzo, bardzo fajny mecz. Barnes też bardzo, bardzo na plus. Troszkę zwinności brakuje, ale na skrzydle naprawdę pokazuje siłę przebicia, umie biegać, umie robić przewagę, także myślę, że całkiem, całkiem spoko spotkanie w jego wykonaniu. Także tak to się prezentuje, moi drodzy. Piszcie w komentarzach, co robić. Prawdopodobnie sprzedam Johna Barnesa, ale mam do was pytanie, kogo chcielibyście widzieć już kiedy sprzedam George'a Besta? Pewnie zagram sobie nim to fut Champions, wręcz na pewno zagram sobie Bestem to fut Champions, aczkolwiek kogo chcielibyście zobaczyć właśnie w moim składzie po Beście, bo monet troszkę będę miał, kiedy sprzedam Barnesa, to mam teraz na koncie ile? sto trzydzieści tysięcy monet, pewnie będę miał ponad pół miliona do tego, kiedy się sprzeda Besta, może Seedorfa sprzedam, także tych monet naprawdę będzie dużo. Nawet nie wiem, czy nie będziemy stać już powoli na Johana Cruyffa w wersji medium, na którego tak bardzo czekam. Także piszcie w komentarzach, stawiam wam tutaj pole do popisu, jeszcze też Del Piero Optimus do testowania, bardzo fajna karta. No ale to zobaczymy, tych kart jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, którymi bardzo bym chciał zagrać jeszcze w tej FIFA dwadzieścia. Bardzo wam dziękuję za odcinek, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji. No, do usłyszenia, do kolejnych materiałów, widzimy się na streamie z fut Champions, piąteczka.